Tak, a ja już witam Państwa serdecznie na wizji. Bardzo przepraszam za spóźnienie.
Zguba się znalazła, dlatego już dalej program kontynuujemy we dwójkę.
Tak.
Moim Państwa gościem jest pan Adam Zajączkowski z Ośrodka Pomocy Psychologicznej, z którym będziemy właśnie dzisiaj rozmawiać o postanowieniach noworocznych i o tym, jak konsekwen- konsekwentnie w nich wytrwać.
No właśnie, to jest problem dla, myślę, że nie tylko dla mnie, ale dla większości chyba z nas, wytrwać w tych postanowieniach. Czy Pan często w swojej praktyce spotyka się właśnie z takim problemem niekonsekwencji?
E, tak, myślę, że często, to znaczy pacjenci e, często przychodzą właśnie z problemami takimi, które wynikają właśnie no, z braku konsekwencji, czy to w relacjach, czy to w różnego rodzaju decyzjach życiowych. No i niestety no, jest taki problem, który myślę każdy z nas w mniejszym bądź większym stopniu gdzieś tam przerabia.
No tak, a czy początek roku jest tym momentem, kiedy faktycznie do Państwa zgłasza się dużo większa ilość osób, które chcą coś zmienić w swoim życiu i które, które mają jakieś takie postanowienia na to, żeby od tego nowego roku zacząć od początku?
Hmm. Początek roku w pewnym sensie tak, chociaż myślę, że bardziej jest e, to związane z tym, że trochę się pogarsza pogoda, jest mniej przyjemnie na dworze, no i też przez to um, no, mamy różnego rodzaju tak zwane depresje sezonowe. A czy sam Nowy Rok jest takim okresem? No ciężko powiedzieć. Myślę, że um, wynika to raczej właśnie z takiej niezbyt korzystnej aury, a nie tyle z, z samej daty.
Mhm. Właśnie zastanawiałem się, czy to jest jakaś magia w tym zero pierwszy, zero pierwszy, teraz jeszcze mamy zero dwunasty, czy to po prostu wynika z tego, że ludzie potrzebują takiego momentu, takiego, żeby mieć jakąś taką granicę. O-, odcinam się to, co było za mną, to jest za mną, od teraz jest pierwszy dzień nowego roku, więc zaczynam wszystko, całe życie swoje od nowa.
Znaczy, to wygląda tak, że często różne postanowienia wiążą się z przejściem z jednego okresu w drugi, czyli coś od nowego tygodnia, coś od nowego miesiąca, no a że nowy rok jest takim, że tak powiem, wydarzeniem, które rzadko się zdarza, siłą rzeczy raz w roku.
Mhm.
Więc mamy taką jakąś tendencję do tego, żeby od nowego roku postanawiać sobie, że od pierwszego stycznia będziemy robili to bądź tamto, bądź czegoś nie będziemy robili, co nawet widać też w kulturze, gdzie istnieje takie powiedzonko jak postanowienie noworoczne.
Mhm.
Mhm. Tak, zdecydowanie. Czyli nieważne jaki bodziec, ważne, żeby w nim konsekwentnie wytrwać. A teraz moje pytanie dotyczące tego, jaki zespół gromadzi właściwie Państwa ośrodek pomocy. Do kogo możemy tam znaleźć? O jaką pomoc możemy się zgłosić?
Czy tak, ja pracuję jako psychoterapeuta pracujący z młodzieżą i z osobami dorosłymi. Mam w zespole też seksuologa, który również zajmuje się terapią par. Oprócz tego są jeszcze dwie osoby, które podobnie tak jak ja są psychoterapeutami, ale też w trochę innej, o trochę innej specjalizacji. To znaczy oprócz tego, że prowadzą psychoterapię z ogólnie rozumianymi jakimiś trudnościami w funkcjonowaniu, to też zajmują się różnego rodzaju No, co mówi interwencją w kryzysie, czyli pomocą w różnego rodzaju trudnych sytuacjach, które zdarzały się okresowo, typu rozstanie, um, jakieś, nie wiem, powiedzmy trudne sytuacje, chociażby nawet takie jak ślub, która jest również uważana za kryzys życiowy, ponieważ wiąże się z różnymi zmianami w życiu i właśnie te dwie osoby starają się też pomóc w rozwiązywaniu tego typu kryzysów.
Jasne, a mnie interesuje jeszcze jedna rzecz. Czy, e, czy to jest tak, że ludzie sami z siebie właściwie e, chcą i poszukują tej pomocy u Państwa, czy zazwyczaj jest tak, że zgłasza ich jakaś osoba bliska, e, czy, czy ktoś z rodziny?
Czy to jest nawet podstawą udzielania pomocy, dlatego że w przypadku jakiejś konsultacji czy poradnictwa osoba, która potrzebuje pomocy, może być przez kogoś zgłoszona i w tym wypadku nie jest to jeszcze jakoś bardzo nie w porządku, ale, ale w sytuacji, gdy pacjent przychodzi na terapię, musi sam tego chcieć. Bo tutaj um, w przypadku psychoterapii najważniejsze jest tak naprawdę ze strony pacjenta motywacja, to żeby chciał podjąć zmianę, chciał podjąć leczenie, chciał na tę sesję przychodzić, no i chciał pracować przede wszystkim. Jeśli pacjent jest skierowany przez kogoś innego, przez jakieś placówki, przez rodziców, partnera i tak dalej, to często ta motywacja jest znikoma i nawet jeśli przychodzi na sesję, nawet jeśli deklaruje taką chęć, to często ta praca jest albo bardzo powolna, albo przynosi niewielkie efekty.
Jasne, a jeszcze zahaczając o to, o czym Pan powiedział, jak wygląda takie pierwsze spotkanie w poradni?
Znaczy z założenia pierwsze dwa czy trzy spotkania są spotkaniami konsultacyjnymi, na których staramy się rozeznać tutaj w problemie pacjenta, staramy się trochę o nim dowiedzieć, o tym, kim jest, co robi w życiu, jak przedstawia swój problem. No i też staramy się tutaj rozeznać się w tym, czy pacjent jest zmotywowany do tego, czy rzeczywiście chce chodzić na terapię, czy chce podjąć zmiany. Tak jak już mówiłem wcześniej, bardzo ważne jest też tutaj rozeznanie z naszej strony, czy pacjent sam podjął decyzję o tym i czy to on sam chce, bo jak w przypadku powiedzmy chorób somatycznych, gdzie nie wiem, wystarczy podać lek i czy pacjent chce, czy nie chce i tak wyzdrowieje, to tutaj pacjent musi chcieć tej zmiany, musi chcieć pracować przede wszystkim, więc to jest, to jest oprócz właśnie rozeznania się w problemie kluczowa sprawa, jaką zajmiemy się na pierwszych spotkaniach.
Mhm. My za chwilę wrócimy do postanowień noworocznych, powrócimy na pewno po raporcie, który już za chwilę. Ja myślę na sam koniec, takie, na sam koniec tej części pytanie odnośnie tego, no właśnie, bo często jednak jest tak, że o tą motywację ze strony chorego jest trudno. Zdarzają się oczywiście przypadki, kiedy ktoś jest sam świadomy tego, że potrzebuje pomocy, ale najczęściej jest właśnie tak, że te osoby przez długi, długi czas nie, nie udają się tam, gdzie powinny, czyli na przykład do psychologa. Czy my właśnie w domu potrafimy, po-, możemy pomóc właśnie jakimś, jakoś tym osobom, czy jak ich możemy skłonić do podjęcia takiej terapii?
W pewnym sensie możemy pomóc, może nie tak jak psycholog w gabinecie, czy, czy inna osoba do tego uprawniona. Na pewno jeśli osoba, ktoś z naszych bliskich jest cierpiącym, pomocą może być chociażby bycie przy tej osobie, czy porozmawianie z nią o tym, a jeśli e, decyduje się na to, żeby szukać pomocy, pomóc jej w znalezieniu odpowiedniej osoby, pomóc jej w, w poszukiwaniu jakiejś placówki, czy, czy, czy prywatnego ośrodka, czy, czy kogokolwiek, kto mógłby takiej, takiej pomocy udzielić.
A czy na przykład jest Pan za takim rozwiązaniem, bo ja się zdarzyłem, z, spotkałem z taką sytuacją, że jest problem alkoholowy i od wielu, wielu lat ten problem cały czas narasta i żona tego mężczyzny cały czas mówi mu, że powinien on udać się na leczenie, że powinien się leczyć. To nic niestety nie pomaga. E, ta osoba ma problem z tym, z przyznaniem się właśnie tego, że jest alkoholikiem i ta kobieta, ta żona tego mężczyzny zastanawia się teraz nad tym, żeby jakoś sądownie, jakoś pod przymusem właśnie wysłać e, tego pacjenta, przyszłego pacjenta do leczenia. Czy takie, takie rozwiązanie w ogóle zdaje egzamin? Czy to właśnie spowoduje w tym pacjencie jeszcze większy opór przed leczeniem?
Znaczy, jeśli są pewne sytuacje, w których takie rozwiązanie jest dopuszczalne, ale to w zasadzie ograniczy się tylko do, do otrucia, czyli do leczenia szpitalnego, do leczenia ambulatoryjnego zamkniętego, które trwa kilka tygodni, przez które pacjent no, nie spożywa alkoholu, ale jeśli chodzi o, o samą psychoterapię, to, to tak naprawdę no, nie ma takiej możliwości, bo tak jak mówiłem, pacjent może, może przychodzić na, na spotkania, przynosi zaświadczenia, że, że uczęszcza na psychoterapię, że, że jest na niej, ale tak naprawdę w ten sposób funkcjonować na sesji, że nic z tego tak naprawdę nie będzie, nie będzie wynikać, mimo że chodzi regularnie, bo cały czas, jeżeli będzie miał przeświadczenie, że robi to dla żony, że to żona chciała, a nie, a nie on, że to ktoś inny, że jest pod przymusem, że on tak naprawdę nie chce, to nie będzie pracował na sesji i na sesjach i ta zmiana, jeśli w ogóle będzie, to będzie raczej znikoma.
Mhm. Okej. To my powrócimy już po przerwie, po raporcie z trochę lżejszymi tematami. Powrócimy do postanowień noworocznych. Porozmawiamy o tych, które są według Pana i według na przykład mojej koleżanki Ani najlepsze, a które są najgorsze i są nie do spełnienia. Ja zapraszam Państwa na raport i widzimy się już za chwilę parę.